Ja wkraczam na serwer.
Halo, halo, dzień dobry. <laughs> Tak, dobrze, fajnie wiedzieć. <laughs> Cześć, witam w kolejnym odcinku. <laughs> Dzisiaj sobie zobaczymy, jak wyglądają te najnowsze te kłody z aktualizacji, jak to wygląda.
Proszę nie zapomnieć powiedzieć o najważniejszym.
Ta gość do rozmowy jest <laughs> Domitrol.
Dokładnie. Ale nie szokujcie się, że będę grał, bo się nie zapowiada.
Jeśli ktoś by nie wiedział. No Domi nie lubi tego.
Stary, mnie to każdy.
<laughs> Domi nie lubi tego typu gier.
Ja robię tylko fame.
Mi się podobają, ale no <laughs> średnio je komentuję, nie?
Jezu, ale że akurat kiedy muszę zrobić coś jako innocent, jestem murderem. Fajna gra. Czekaj, czy ociszę Konrada, żeby nie było smutno. Okej.
No. Więc wieziemy sobie kłody. Lubisz wieźć kłody, Domi?
Ale mam milion IQ. No ja lubię wozić kłody. Kłody są super.
Ale to są takie średnie kłody.
<clears throat> A takie średnie kłody. A jakie są dobre kłody?
Nie wiem. <laughs> Pewnie te takie duże, albo dłuższe, nie wiem.
Mhm. A ile za nie hajsu dostaniesz?
No. To jest kontrakt, więc w miarę sporo. Chyba z 5000. W ogóle z tej aktualizacji jest właśnie taka przyczepka, taki żuraw specjalny do kłód. Fajne. Tylko nie wiem, jak ten żuraw niby ma łapać te kłody wszystkie.
Ja może zrobimy z tego odcinka taki Q&A.
Naraz.
Na kolejnym odcinku z...
Już próbowałem.
Jak się tak nazywa? A.
<laughs> Już próbowałem, ale nikt się nie pytał, więc no.
Dobra, to ja trochę ich namówię. Możecie zadawać pytanie w komentarzu.
<laughs>
Najpewniej ja wszystkie zadam.
Ja nie wiem w ogóle. Ta gra jakby jest za głośno. <laughs> Albo ja za cicho mówię. Jak teraz mnie słychać na tej imprezie?
Ciebie słychać dobrze.
To powinno... Chociaż nie wiem, w sumie czy ten Azow mnie nie zagłuszy. Więc no. Mogę sobie przybliżyć mikrofon. Bardziej do buźki. Proszę, nie spadnij mi tylko do rowu. Się nie przewróć. Bo bym nie chciał.
A ty byś chciał, Domi? Byś nie chciał.
Ej, nie, też bym nie chciał, pewnie.
Noż, kolejny odcinek z Azowem i znowu mi się zawieszenie popsuło i kółka. No. I to dosłownie dosłownie na samym początku, nie? Ach. No. W kolejnym odcinku możemy zaspoilerować trochę. W sumie i tak to było wiadomo. Z Minecrafta będziemy robić beacony. Tak.
No.
<laughs> No.
Czy kto live, ten wie, że już jedno mamy, ale nie na maksa, więc się nie liczy.
No. Po live'ie też zabiliśmy jeszcze jednego Withera. No niestety mi wywaliło internet, więc no.
Czy kiedy my go zabiliśmy? Już zapomniałem.
Wczoraj. Czyli w niedzielę. W niedzielę każdy live, jeśli ktoś ogląda w ogóle tej minuty.
A, to było w tej dziurze. Pod warunkiem, że go nie wywali w ćwiartce.
5 sekund.
No, dokładnie. Znaczy nie, to tak było dobrze, bo prawie godzinę wytrzymał, potem po 20 minut i takie tam.
Znaczy, no 45 minut wytrzymał i później, no tak. No, dokładnie tak jak mówisz. Trochę szkoda, bo tam trochę było tego robienia rzeczy.
Ciekawy był ten live. Ja sobie głównie robiłem seto i gadaliśmy. Trzeba było wpadać. Na całe szczęście nie było pewnego osobnika płci żeńskiej.
Ech. Ale ja tej przyczepce tutaj co trzymam. W ogóle muszę sobie przewinąć czas i chcę powiedzieć to, że tej przyczepce nie ufam i też chcę powiedzieć to, że źle pojechałem. Ale dobra, no to możemy pojechać tędy. Czemu by nie? Możemy, Domi? Możemy.
Pewnie. Aktualnie jest 5 osób na mapie.
Jeszcze jak?
Znaczy, jest 5 żywych i... No, jest 3 żywych, bo się pozabijali debile. I jeden morderca. I właśnie byliśmy w piątkę w jednym pokoju i ktoś zabił. W sensie wcześniej. I oni zaczęli sami siebie zabijać.
Relacjonujesz grę. <laughs>
Nie, to jest big brain time, widzę.
Myślę, że nie chcecie znowu wnętrza chyba Azowa oglądać. <laughs> Ale mnie ciekawi bardzo ta kabina tutaj, czy jeśli się przełączę na ten tryb żurawia, to czy będzie widać tą moją postać tego faceta.
Co ciekawe, czy klucz własny stworzysz.
Co?
Wiesz, powiesz tryb żurawy.
A.
Jaki ptak.
No.
Nie znam się na żartach dobrych.
<laughs> Jestem zbyt zmęczony, żeby <laughs> ogarniać dzisiaj jakiekolwiek żarty.
To idź spać.
No, za chwilę pójdę. A tak naprawdę będę oglądał YouTube'a. Co robi Grarzynowski poza odcinkami?
Albo Teen Wolfa.
Gra z Domim.
Dobra, nie wiem. Potem ci to będę mówił. Znaczy, wiesz, chciałem się dopytać parę rzeczy na temat serialu i kilka głupot.
<laughs>
Czy mogę teraz?
Ogląda YouTube'a.
Mogę teraz?
Co?
Chciałem spytać o coś.
Co?
Czy mogę się teraz o coś spytać?
O Teen Wolfa?
Mhm.
Polecam serial tak ogólnie, to mi chyba też poleca.
No, super.
Jeśli ktoś bardzo lubi, no, science fiction czy coś.
Tylko science fiction, no.
Fantasy może, takie coś, takie mitologie i takie różne.
Słuchaj, jak była ta pierwsza część, w sensie pierwszy sezon, tam jak walczyli...
Ale to nie, teraz to w sumie nie możemy, bo co, spoilerować będziemy?
A, no dobra, a to jest pierwszy sezon, to są początkowe odcinki, więc...
<laughs>
Ale niech ci będzie.
To może być.
Ja ten pierwszy sezon w jeden dzień obejrzałem.
No, aż tak się spodobało. Dobrze, podjedźmy sobie, zatankujmy. Ojejku, a to trzeba będzie jeszcze tą przyczepkę sprzedać później. Paliwo. I jedziemy dalej.
Smutne życie Grarzynowskiego.
<laughs> Tak. <laughs>
Dokładnie.
Kurczę, jestem ciekawy, czy będę za cicho. Może. Nie wiem. Najgorsze jest to, że jak później obrabiam ten film, to nie mogę ściszyć głośności tak jakby klipu i mojego. Tylko wszystko się wycisza. No trochę średniutko.
Ja ci nie pomogę, ja tylko siedzę i robię content na odcinkach.
Dobrze. No, a tak ogólnie co teraz zrobiłem, to jest skrócik, bo nie chce mi się przez tamte bagna przejeżdżać. Obydwa.
Ostatnio tym jarem sobie wymyśliłem skrót. Tylko nie wiem, czy akurat z tej strony chyba nie będzie dobry. A nie, w sumie będzie. Nie wiem, czy będzie dobry, ale w sumie będzie. Tak.
Ja to kupuję.
Ej! W tym zleceniu było powiedziane, że potrzebny ci jest żuraw ten. Dobrze. To jeśli mi nie jest potrzebny, to sam pokażę. O, wow! Jeszcze raz. Zamknij. Nie.
Sam się zamknij. Znaczy co?
Przywróć żuraw i jeszcze raz. A. Dobra, a czy nadal jest kierowca? Ta, szkoda, myślałem, że się przeteleportuje chociaż, ale no.
<laughs> Nadal jest kierowca. Nie, szkoda, <laughs> myślałem, że już nie żyje.
<laughs> Ale fajne! No, jak widzicie, to jeszcze jest 5 takich średnich kłód do dowiezienia. Więc chyba to po prostu woronem będę robił. Ojoj. Nasz... <laughs> Kurczę. Nie, ale fajnie się wysuwa ten... Tak o robi. Tak.
Tak
No, dokładnie tak. O, jeszcze można obrócić chwytak. Szybko. Tym ruch. Chwyć, upuść. Obniż, podwyż. Fajny. No. No i to takie było pokazanie, jak wygląda to zlecenie.
Snowrunner.
<laughs> SnowRunner. No tak wyglądało to zlecenie. Po odcinku sobie dorzucę tam te 4 i na kolejnym odcinku dokończymy.
O.
Przywiozę ostatnią kłodę. A będzie taki podwójny odcinek.
Arbuzik jest.
No chyba, że będzie co innego. A co? To nie wiem. Nie! Nie! No dobrze. Tym niefajnym akcentem, bo się przewróciłem. Zakończymy odcineczek.
Taki krótki?
No,
Jest mało kontentu ze mną. Przedłuż to.
nie mogę. <laughs> Już mi się nie chce. Nie no, bym chętnie przedłużył, tylko no.
Widzicie, musicie zostawić łapeczkę w górę, bo waszego ulubionego youtubera depresja łapie na starość.
Tak. Tak, depresja. Depresja łapie, bo Nie ma subskrypcji. Ale nie, ostatnio fajnie, bo wbiłem z jakieś 5 subskrypcji było.
No, przyrost był sporo ostatnio. O kurde.
Co z tego, że dwie to tam wiem kto to tam, no. <laughs> Ale 3?
To jest takie, co z tego, że jakieś 40 tysięcy osób na YouTubie robi po kilka tysięcy dziennie.
<laughs> Nie, ale spoko. No dobra. Pożegnam się. <laughs> O, mogę. Wiem jak. Włącz kotwicę tryb żurawia.
Ja tak jeszcze dopowiem, że rzadko żoisz łapki w górę, a więc łapka w górę, kto ma skórę.
Ziu.
Cześć, cześć.
Ha, ha. <laughs> Poczekaj, jeszcze nie.
A.
Papa.
Cześć, cześć.
<laughs> Żuraw wam macha.
Żuraw, żuraw, bo to nie, <laughs> nie wiem dlaczego.
<laughs> Cześć, cześć.